Cześć moi drodzy, ja nazywam się Kuba Kacprzak, to jest kanał Kulturosław i dziś chciałbym porozmawiać z Wami o uniwersum, które kocham, które uwielbiam, które jest ze mną od no już takich 30 ponad lat, wydaje mi się, coś około 30 lat, a mianowicie o grze Star Wars Outlaws wydanej na konsolę PlayStation 5. Powiem Wam tak, to nie będzie recenzja, bowiem spędziłem w tej grze nieco ponad 15 godzin. Mam już sporo przemyśleń, ale nie wiem, czy tę grę skończę. I o tym, dlaczego może to się wydarzyć, będzie później w tym materiale, ale stwierdziłem, że dużo osób o tej grze rozmawia, dużo osób o tę grę pyta, więc chciałbym Wam tutaj przedstawić swoje przemyślenia, powiedzieć, co w tej grze działa, co nie, jak w ogóle ta gra ma się do uniwersum. No i najważniejsze, czy warto z tą grą spędzić tyle czasu, ile spędziłem ja. Ale od początku, tak jak Wam mówiłem, ja jestem przeogromnym fanem Gwiezdnych Wojen. Wszelaki merchandising, tatuaż, no naprawdę uwielbiam, jak widzicie tutaj stoi wciąż nieukończony Sokół Millennium, ale ja naprawdę go kiedyś złożę, obiecuję. Swoją drogą podoba mi się też to, że on taki jeszcze jakby przecięty też wygląda świetnie. To jest 8,5 tysiąca klocków, więc mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Ale uniwersum Gwiezdnych Wojen przeżywało swoje lepsze i gorsze chwile i tak samo jest z grami. Ostatnio mieliśmy Jedi Order, jedną i drugą część i przyznam szczerze, że przeszedłem obydwie. Nie były one jakoś bardzo, bardzo ciekawe, ale przeszedłem je. No i kiedy usłyszałem, że Star Wars Outlaws powstaje, byłem ciekaw, jak to wyjdzie, bo z jednej strony Ubisoft, a więc wiemy, że Ubisoft ma problem z tym, że ich gry stają się dość szybko nudne ze względu na powtarzalność misji, że jest na początku dużo bugów, no i że nie do końca te gry są tak dopracowane, jak mogłyby być. Ale kiedy czytałem mnóstwo hejtu wylewającego się na tę grę, że to Ubisoft, więc nie wolno tego w ogóle brać pod uwagę, że wygląda to jak gra z PS3. Serio? Gra z PS3? Podejrzewam, że ludzie, którzy plotą, takie bzdury, nigdy nie grali na PS3. No i sorry, uwierzcie mi, ta gra wygląda momentami naprawdę przepięknie, więc nie dajcie się takiemu populizmowi, że o, to nie, ta gra wygląda tragicznie, bo nie wygląda, ona momentami jest przecudowna, przepiękna.
I pod tym względem naprawdę warto ją pochwalić. Natomiast Gwiezdne Wojny mają ten problem, że od kiedy trafiły do Disneya, no to mamy bardzo mocną narrację od zarządu, że Gwiezdne Wojny muszą być ukazane jako uniwersum silnych, potężnych kobiet, które sobie dają radę dużo lepiej niż mężczyźni. I szczerze mnie to wnerwiało zawsze, bo Księżniczka Leia, Królowa Amidala, te postacie jasno pokazywały, że w świecie Gwiezdnych Wojen są silne, naprawdę wspaniałe kobiety, a w chwili obecnej narracja i wpychanie na siłę trochę tych jakże silnych, niezależnych kobiet trochę to uniwersum niszczy. I kiedy przyszły zapowiedzi, kiedy okazało się, że główną postacią ma być heroina, a więc nasza Kay, o ile dobrze, Kai, przepraszam, ma na imię Kai, a nie Kay, no to byłem ciekaw, jak ją przedstawią, bo ja, żeby nie było, nie mam nic przeciwko temu, by w grach były fajne kobiece postacie. Naprawdę uważam, że cały czas je dostajemy, bo i w serii Uncharted je mieliśmy, i w God of Warze je mieliśmy. No nie wspominając już oczywiście o choćby serii Tomb Raider, czy ba, nawet lata temu taka seria gier jak Syberia pokazywała nam, że można naprawdę stworzyć świetną kobiecą postać. No i właśnie, tu się zaczyna problem, bo Star Wars Outlaws to typowa Ubisoftowa gra. Mamy otwarty świat, mamy sporo znajdziek, sporo, sporo pytajników, misji pobocznych i muszę Wam powiedzieć, że ja miałem lekkie obawy co do tego, czy tę grę kupować, no ale stwierdziłem, dobra, wezmę wersję pudełkową, najwyżej nie spodoba mi się, to potem ją odsprzedam. I powiem Wam, że chyba dobrze zrobiłem, bo po tych 15 godzinach z najnowszą produkcją Ubisoftu czuję się zmęczony. Przyznam Wam szczerze, czuję się zmęczony. Nie czuję się zachęcony do tego, by w Star Wars Outlaws jeszcze pograć. I już Wam tłumaczę dlaczego. Zacznijmy właśnie od głównej postaci, bo główna postać jest po prostu strasznie nijaka. Naprawdę, my nie dostajemy jej origin story. Tak naprawdę przez te 15 godzin grania, gdzie starałem się na początku naprawdę robić dużo misji pobocznych, potem stwierdziłem, dobra, idę główną linią fabularną. My dostajemy tak naprawdę tylko jedną scenę z jej dzieciństwa, scenę, która absolutnie nie mówi nam nic, jeśli chodzi o jej motywację, o co chodzi. I to jest straszne, bo dostajemy scenę, w której widzimy, jak uczy się kraść, jest mała, I potem się okazuje, że uczyła ją jej mama. I to jest wszystko. I potem w notce biograficznej dostajemy informację, że ta mama nagle zniknęła i tyle. I potem przez kolejne 12 godzin rozgrywki kompletnie ani razu nic nie jest na ten temat wspominane. I to już rodzi problem, bo tak naprawdę do końca nie wiemy, czego ta bohaterka tak naprawdę chce. Czy ona chce być najsłynniejszym przemytnikiem w całej galaktyce, czy może chce dowiedzieć się, co się stało z jej mamą. Nie, my po prostu spotykamy ją, kiedy już jest dorosła, chyba albo nastoletnia, albo dorosła. Ciężko powiedzieć, bo oczywiście tego gra nam też nie mówi. I dostajemy po prostu ją już gotową do tego, żeby podbić półświatek galaktyki, pomimo że nie mamy pojęcia, czy ona ma jakieś umiejętności. Zresztą w grze są dialogi, które świadczą o tym, że to jest żółtodziób, że ona zgrywa taką fifa-rafa i szczerze trochę mi to nie pasuje. Poza tym są momenty, w których główna bohaterka musi podjąć pewną decyzję, są misje poboczne i na samym początku była taka jedna misja, w której nasza bohaterka natrafia na osadę, wieś, która jest atakowana przez bandytów. I nagle z niczego postanawia pomóc im, bo tak każe misja. Zresztą w tej misji miałem strasznego glitcha polegającego na tym, że rywale nie raczyli się zbliżyć i musiałem do nich podjechać. Byli zgliczowani tak, że nie mogli zsiąść ze swoich ścigaczy, więc no, wyglądało to kuriozalnie, no ale o tym może troszkę później. I ona pomaga tej wiosce, tak naprawdę nie wiedzieć czemu, bo ona tutaj uchodzi za taką, która w tym półświatku chce się rozpychać łokciami, która chce podbijać galaktykę i w sumie nie wiadomo, czy ona jest dobra, czy zła. Tak naprawdę nie ma żadnych takich swoich charakterystycznych cech poza tym, że jest wkurzająca. Naprawdę. Jakaś postać mówi, a bo do tego używam takiej i takiej bomby. A nasza bohaterka, no tak, ja zawsze używam tych bomb podczas takich akcji. Kurde, serio, naprawdę, no. Ja rozumiem, że zamysłem jest to, że to jest postać, która chce się wybić, tak, od zera do bohatera, tak to nazwijmy, ale szczerze to nie pasuje, to w ogóle się nie trzyma ładu i składu i to jest pierwszy poważny problem, że my z naszą główną heroiną nie jesteśmy w stanie nawiązać jakiegoś połączenia, nie jesteśmy w stanie wczuć się w tę postać, bo ta postać jest strasznie, strasznie nijaka, nie ma one-linerów ciekawych, nie stara się być charyzmatyczna, no po prostu jest nijaka. Wiesz, to trochę tak jakby Ubisoft i twórcy tej gry Stwierdzili, że hej, zróbmy kobiecą postać, bo teraz Disney stoi kobietami, pokażmy kobiecą postać. No dobrze, ale jaką będzie miała mentalność, jaki charakter? Tam dajcie spokój, kto na to zwraca uwagę. No dobra, no i tak to się zaczyna. Powiem Wam tak, kolejną rzeczą, która bardzo mi się nie podobała, jest to, że misje są strasznie powtarzane. Ta gra jest open worldem z elementami strzelanki i skradanki, ale o ile jeszcze ten open world w miarę się broni, bo naprawdę są piękne widoczki, niekiedy momentami naprawdę zachwycają widoki i możemy mieć takie skojarzenia z Uncharted, bo rzeczywiście wychodzimy gdzieś i nagle mamy przepiękne, przepiękne widoki, ale Uncharted stał świetnym bohaterem, szybką, zwartą akcją i tak dalej. Tu tego nie mamy. Ba, dochodzi do takich kuriozów, że załatwiamy sprawę, mamy jakąś misję do wykonania w danym miejscu, wykonujemy ją, załatwiamy wszystkich rywali, udaje nam się, wychodzimy, ok, spoko. Chwilę potem dostajemy kolejne zadanie w tym samym miejscu, bo przecież czemu nie, bo komuś coś się przypomniało, że a jak już wzięłaś i załatwiłaś nam tę pasztetową i bułki, to weź no jeszcze trochę musztardy może przynieść stamtąd. No wiadomo, że trochę tutaj ironizuję, ale tak to trochę wygląda. No i my wracamy do tego miejsca i <laughs> to bardzo mnie bawi, że mamy dokładnie tak samo rozstawionych wszystkich strażników, nie wiem jak ich nazwać. Wszystkie NPC są dokładnie w tym samym miejscu ustawione, chodzą dokładnie w ten sam sposób, w tych samych miejscach, zachowują się identycznie. No okej, jakby rozumiem, że hej, straciliśmy trochę ludzi, więc trzeba teraz wstawić nowych, no ale trochę to wygląda na zasadzie takiego prostego, głupiego respawnu i to jest słabe. Słabe jest też to, że gra nakazuje nam się skradać, ale my nie mamy za bardzo narzędzi, systemów do tego, żeby ten system skradania był dobry. Zacznijmy może od tego, że my nie mamy możliwości sprawdzenia, jaki jest zasięg wzroku naszych rywali. Nie ma tego. Nie możemy sobie przykleić się do ściany tak, żeby w 100% czuć się bezpieczni. Wszystko jest na zasadzie takiego uda się, nie uda się. Raz się uda, raz się nie uda.
No, trochę nie tak to powinno wyglądać moim zdaniem. Tym bardziej, że też jest część misji, w których na przykład jeśli zostaniemy dostrzeżeni, złapani, to misja od razu się kończy, bo nie możemy strzelać. A w części misji, ej, no dobra, złapię, jak cię dostrzegą, to możesz do nich strzelać. Jaki jest tu sens? No, trochę nie rozumiem, skoro w jednej misji mamy się tylko skradać i nie wolno nam nic robić, nie mamy nawet możliwości wyciągnięcia blastera, no to dlaczego w innej misji, a często te misje są w tym samym, nazwijmy to regionie, czy ba, nawet w tym samym miejscu dokładnie, jakiejś fabryce i tak, biurze i tak dalej, i już możemy to robić. No, trochę mi to nie pasuje. Jestem bardzo też ciekaw, czy Wam, jeśli graliście w to, też to przeszkadzało. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Będę Wam niezmiernie, niezmiernie wdzięczny. Ale to, co moim zdaniem jest najgorsze w tej grze, to powtarzalność misji. Naprawdę, znów Ubisoft sobie z tym nie radzi. Znów mam flashbacki z Assassin's Creed Valhalla i powiem Wam, że Valhalla kończyłem na siłę, naprawdę. Przeszedłem te 70-80 godzin tylko po to, żeby poznać zakończenie, ponieważ jestem fanem serii Assassin's Creed. Natomiast Star Wars Outlaws, pomimo że dzieje się w moim ukochanym uniwersum, w żaden sposób mnie nie zachęca do tego, żeby tę historię poznać do końca, bo jest ona taka miałka, tak głupia i tak bezsensowna, że naprawdę nie wiem, mam wrażenie, że scenariusz pisano po prostu na kolanie i to na zasadzie, a tutaj się coś tu miałem dopisać, ale mi się pobrudziło ketchupem, zostawmy to. I naprawdę są takie momenty, w których mnie głupota fabuły rozwala. Podam Wam przykład, bo też nie chcę rzucać od tak frazesów, które nic nie dadzą w tym materiale. Otóż główna bohaterka zostaje przez kogoś zdradzona. No i powinna być wściekła i mówi do Nixa, swojego zwierzaczka, który wygląda trochę jakby się urwał z reggae bandu, i mówi: Nix, tylko ty i ja, nigdy więcej już nikogo do zespołu, działamy sami. I tutaj powinno wjechać takie a few moments later. I nagle się okazuje, że spotyka kogoś, kto jej oferuje współpracę i ona na tę współpracę się od razu godzi. Ludzie święci. Kilka chwil wcześniej bohaterka mówi, że za nic w świecie już nie chce z nikim innym współpracować, że działa na własną rękę, a potem, a no dobra, no to teraz nie tylko będę pomagać gościowi, którego widzę pierwszy raz w życiu na oczy, ale jeszcze, uwaga, zbiorę całą bandę, bo przecież w kupie raźniej i czemu nie? Ludzie, no jaki to ma sens? Poza tym, gra została umieszczona w momencie historii Gwiezdnych Wojen pomiędzy czwartym a piątym epizodem, czy w trakcie piątego epizodu, coś takiego. Na pewno w czasach, kiedy Imperium było na szczycie, kiedy Imperium stłamsiło rebelię, kiedy Imperium miało wszystko. I powiem Wam, ja tego nie czuję. Naprawdę nie czułem ani razu, że mam do czynienia ze światem, w którym Imperium jest wszechmocne. Ba, jest nawet taka nie tyle co misja, ale taki, nazwijmy to, fragment, kiedy chcemy kupić coś u jakiegoś sprzedawcy i nagle do tego sprzedawcy podchodzi dwójka z Stormtrooperów i mówi do tego sprzedawcy, że hej, no musisz tu zapłacić, żeby dalej móc handlować. A nasza główna bohaterka nagle zaczyna do nich mówić: ej, ale wiecie, ja mogę tutaj głównemu złemu z półświatka, szefowi tej grupy powiedzieć, ciekawe jak zareaguje, ha, ha, ha. I ci Stormtrooperzy idą. I zaraz Wam powiem jeszcze jedną rzecz w związku z tym, no ale już to samo, no sorry, ale serio? Jakiś no-name, bo nasza bohaterka w tamtym momencie była no-name'em, jest w stanie zagrozić armii Imperium? Co jest do cholery jasnej grane? No nie kumam tego. No ale okej. Natomiast to, co mnie po prostu przeraża i to dzieje się od dawien dawna zresztą, bardzo dużo osób zauważyło to, jeśli chodzi o Gwiezdne Wojny, no bo dostając tą nową trylogię, czyli siódmy, ósmy, dziewiąty epizod, dostaliśmy główną kobiecą postać. Okej, decyzja, no aktorka może nie najlepsza i tak dalej, postać niezbyt fajnie napisana, ale mniejsza z tym. Natomiast to, co mnie przeraża, to usilna próba wepchania nam prosto w gardło, że Star Warsy to tylko kobiety. Naprawdę, jeśli zwrócimy uwagę na liczbę postaci, to przewodzą kobiety. To raz. Dwa, w tej scenie ze Stormtrooperami, o której Wam przed chwilą opowiadałem, głos Stormtroopera to jest głos kobiecy. Z tego co pamiętam, no Stormtrooperzy to byli mężczyźni tylko i wyłącznie. Najśmieszniejsze jest to, że nie ma w żaden sposób, że nie wiem, ich zbroja <laughs> się trochę różni, że widać, że to jest kobieta. Nie. Po prostu wstawiono kobiece głosy, bo tak.
Czemu? Czemu? Ubisoftie, czemu? No powiem Wam, całość jest... I przez to wpychanie na siłę kobiecych niejakich postaci, to, że ten świat jest miałki i mało ciekawy, ta gra bardzo szybko się nudzi. Naprawdę, ja starałem się i te 15 godzin, wydaje mi się, że to jest takie maksimum, które ja z siebie mogę wyciągnąć, żeby ta gra w jakikolwiek sposób miała sens, ale patrząc na to, że mam jeszcze wiele, wiele misji do wykonania, że są jeszcze dwie planety, na które muszę polecieć i nie wiem, jak dalej to będzie się rozwijać, trochę mi się nie chce, naprawdę. Ja uwielbiam Gwiezdne Wojny i wszystko, co związane z Gwiezdnymi Wojnami, ale w momencie, kiedy daje mi się papkę, która w żaden sposób nie przystoi temu uniwersum, no to jest to bardzo słabe. Wydaje mi się, że Ubisoft chciał zrobić po prostu skok na kasę na zasadzie hej, potrzebujemy nowe IP, a to zróbmy coś z Gwiezdnych Wojen, będzie fajnie. Nie jest. My nie wiemy, czy jakie są motywy, jaka jest motywacja naszej głównej bohaterki. Systemy w tej grze są zrąbane. Ba, już chyba nawet sami twórcy wiedzieli, że nie za bardzo wiedzieli, co jak ogarnąć, bo otwieranie zamków tu jest ciekawe, bo mamy je na zasadzie gry rytmicznej, ale ta gra rytmiczna dość szybko się nudzi i uwaga, można ją wyłączyć. Czyli twórcy wiedzieli, że no to się raczej nie spodoba, to dajmy opcję, że można to wyłączyć. To przynajmniej nie będziemy wkurzać ludzi jeszcze bardziej. No ale tak naprawdę Star Wars Outlaws ma wiele tych momentów, w których czujemy się wkurzeni, bo tak jak mówię, system skradania jest zrąbany. Kiedy już strzelamy, to to strzelanie też nie jest w żaden sposób ciekawe. Imersja jest zrąbana, bo tak jak w Jedi Order problemem było to, że musieliśmy skrobać mieczem świetlnym rywali, a jak wiem, miecz świetlny działał no troszkę inaczej, tak tu strzelanie też jest na zasadzie, nie wiem, dajemy headshota, czyściutkiego headshota, o ja jeszcze mam trochę życia, będę dalej do ciebie strzelać. No kurde, no nie podoba mi się to. No dobrze, ale żeby nie było, że tylko wylewam hejt na tę grę, bo nie chcę tego, to co dobrego jest w Star Wars Outlaws? Na pewno widoczki. Planety są przepiękne i naprawdę momentami potrafią zachwycić. Otwarty świat może się spodobać. Jeśli ktoś lubi otwarte światy, no to tutaj też mu się to spodoba. Tylko jedna rzecz, te otwarte światy są strasznie puste, naprawdę. Przemierzając gdzieś ku kolejnej misji tereny, miałem wrażenie, że nikomu nie chciało się zbytnio zadbać o to, żeby one w jakiś sposób tętniły życiem i nawet jak jesteśmy w jakimś mieście, to tych ludzi nie ma za dużo. Naprawdę to, co genialnego było choćby w Assassin's Creed Unity, to ja mam wrażenie, że Ubisoft cofnął się o wiele lat wstecz i wygląda to po prostu żenująco słabo. Także mówię, to co dobrego, no to całkiem niezły soundtrack, chociaż wydaje mi się, że nie aż tak dobry, jak moglibyśmy dostać. No i widoczki. I to jest tyle. Więc jeśli chcecie zagrać dla otwartego świata i grafiki, mieć zapychać czasu, ok, Star Wars Outlaws może Wam się spodobać, ale jeśli szukacie czegoś ambitnego, czegoś ciekawego, czegoś odświeżającego, to nie polecam, naprawdę. I moja końcowa ocena tej gry, pomimo że jej nie przeszedłem, ale więc to nie jest ocena pełna, tylko to jest, nazwijmy to, ocena zachęcająca do grania. O, no to w skali od 1 do 10, gdzie 10 to jest must play, a 1 nigdy nie tykaj. Czwóreczka, piąteczka, no takie 4,5. O, będzie uczciwie, 4,5, więc jeśli kompletnie nie macie w co zagrać, kompletnie nie wiecie, co dalej wepchnąć do napędu konsoli, to okej, zagrajcie, sprawdźcie, jeśli jesteście, tym bardziej jeśli jesteście fanami Gwiezdnych Wojen. Natomiast w innych przypadkach nie polecam, nie ma to większego sensu. Dajcie proszę znać, co Wy sądzicie. Ja postaram się już teraz nagrywać materiały na bieżąco. Przepraszam, że tak długo, bo 4 tygodnie nic nie wrzucałem, ale najpierw choroba, potem sprawy zawodowe, sprawy prywatne, troszkę zeszło, ale wracam. Także dziękuję Wam serdecznie. Dawajcie proszę znać, co sądzicie o Star Wars Outlaws. Trzymajcie się i niech moc będzie z Wami. Hej!